O tak, duży dom, jacht, imprezy, poznawanie ludzi, poznawanie celebrytów, życie glamour albo spokojny domek w lesie, spokojna natura i spędzanie z nią czasu, albo 3 razy w roku wakacje, czas na urlop, zwiedzanie całego świata, Australia, Afryka, te wszystkie cudy świata, poznawanie kultur kulinarnych, o tak. Różne są wizje idealnej przyszłości, idealnej realizacji swojego życia i na pewno znasz wiele historii osób, które totalnie z niczego, z biednej rodziny albo ze slumsów zrobiły swoje i doszły na szczyt. Właściciele firmy takie jak Nike, Google, Facebook, Amazon. Na pewno znasz setki takich historii, ale co ich łączy, co spowodowało, że doszli na szczyt i co jest najgorszym miejscem, w którym możesz się znaleźć, w którym nie jesteś w stanie zrobić nawet jednego kroku albo zrobisz 3 kroki, ale potem się potykasz i wracasz do swojego miejsca. Na tym filmie właśnie porozmawiamy sobie na temat tego miejsca, jak go zdiagnozować i jak wyjść. Dodatkowo porozmawiamy sobie o najczęściej pojawiających się problemach i kilku metodach na to, w jaki sposób sobie z nimi radzić. Zapraszam. Cześć, nazywam się Marek Skupień i moją największą chęcią, motywacją i pasją jest pomaganie innym w dostrzeganiu swojej własnej mocy i przekuwaniu swoich możliwości na naprawdę rezultaty i wyciąganie efektów. Odkrywanie swojego wewnętrznego potencjału i działanie zgodnie z nim w harmonii ze swoim sercem. Ten materiał jest częścią cyklu mówiącego o tym, w jaki sposób zrealizować marzenia, które mamy, żeby one nie były tylko i wyłącznie rzeczami, które chcemy, o których marzymy, o których przyjemnie się myśli, ale te, które mogą się zrealizować i my je możemy zrealizować. Co konkretnie trzeba zrobić? Mówiliśmy sobie na pierwszym filmiku na temat tego, jak zwizualizować sobie swoją idealną przyszłość pod kątem idealnego dnia. Na drugim, w jaki sposób jeszcze rozszerzyć to, żeby ta wizja była dużo bardziej realna. Więc jeśli nie widziałeś, nie widziałaś tego filmu, zachęcam Cię do kliknięcia albo w jakiś dymek, albo jakąś chmurkę, albo jakiś link, który przenosi do poprzednich materiałów. Dzisiaj rozmawiamy na temat blokad, jakie się pojawiają najczęściej i w jaki sposób można sobie z nimi radzić oraz element, o którym być może nie pomyślałeś, że już teraz możesz analizować. W pierwszej kolejności powiemy sobie o czymś zaskakującym, a mianowicie najgorszym miejscu, w jakim możesz być. Dlaczego zaskakującym? Ze względu na to, że to nie jest miejsce, które Ci się wydaje. Znasz na pewno historię osób, które osiągnęły sukces będąc totalnie na dnie, albo osoby, które nie miały kompletnie niczego, nie miały możliwości wykształcenia pieniędzy, a jednak doszły na szczyt i zaskakują innych, piszą na ten temat książki. One tak naprawdę miały przewagę. Miałem znajomego, który musiał wyjechać za granicę, bo stracił wszystko i tam pracował na budowie. Po prostu zwykła praca fizyczna, ciężka, wielogodzinna, nie 8 godzin, nie 10, ale więcej, tylko i wyłącznie po to, żeby się utrzymać, po to, żeby iść naprzód. Miał tylko i wyłącznie nadzieję i marzenia, a mimo to przekuł to wszystko w realizację. Po jakimś czasie, w momencie, w którym wrócił do Polski, Otwarł firmę, zaczął swoją działalność, zarabiał około 180 tysięcy miesięcznie i pomagał innym w tym, żeby realizowali swoje. I zauważył, że tak naprawdę on miał przewagę. W momencie, w którym jesteś na dnie, w momencie, w którym w skali od 1 do 10 jesteś na jedynce albo na dwójce, to w tym momencie masz olbrzymią motywację do tego, nie, ja się muszę odbić od dna, ja muszę iść do przodu. Więc najgorszym miejscem jest bycie na piątce w skali od 1 do 10, gdzie 10 to jest sukces, a 1 to jest totalne dno. Jak się to mówi, w momencie, w którym jesteś na dnie, jedyna droga to jest w górę. I też masz w tym momencie możliwość odbicia się od dna i wystrzelenia w miejsce, które jest docelowe. Piątka jest najgorszym miejscem, ze względu na to, że nie podoba Ci się Twoje życie, ale jest komfortowe, jest stabilnie. Jak się to czasami mówi, no kiepsko, ale stabilnie. I nasze ego, nasze programy, nasze przyzwyczajenie, nasze przekonania mówią, ok, zostaję w tym miejscu, bo jest stabilnie. Troszeczkę sobie ponarzekam, ale przyjdzie weekend, odpocznę i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie nawet te marzenia, żeby mieć coś więcej, nie ma wystarczającej do tego motywacji. Przecież jest dobrze. Twoje programy mogą mówić, przecież jest dobrze. I tak mogą też mówić przekonania. I to jest twoja blokada. Nie masz wystarczającej motywacji do tego, żeby iść do przodu. A może być też tak, że ty masz wystarczającą motywację, ale wewnątrz, podświadomie nie ma takiego parcia. Na pierwszym materiale zrobiliśmy ćwiczenie polegające na obserwacji całego dnia. Jak wygląda od momentu, w którym wstajesz rano, do momentu, w którym kładziesz się i obserwacji tego, co po kolei się dzieje w ciągu tego dnia, a następnie wizualizacja idealnego dnia, jakby to wyglądało. Teraz wrócimy sobie do tego ćwiczenia, ale dodamy sobie pewną skalę. Też będziemy sobie obserwować od początku dnia do końca, ale do tego dnia dodajemy sobie skalę emocjonalną i obserwujemy cały swój dzień pod kątem tej skali, gdzie na 1 jest bezsilność, depresja, a na 10 jest totalna miłość, zadowolenie, beztroska. I gdzie na tej skali emocjonalnej jesteś w trakcie swojego dnia. Nie chodzi tutaj o to, żeby od razu nazwać te emocje, ale na razie zaobserwować to na skali. I obserwujemy swój dzień pod kątem tego, jak wstajemy rano, gdzie jestem na skali emocjonalnej, jak w momencie, w którym wybieram się do pracy, jestem w pracy, w momencie, w którym idę zjeść obiad, w momencie, w którym wracam do domu, co robię później, jak się czuję w momencie, w którym spędzam swój wolny czas, w to w jaki sposób spędzam ten czas, jak się czuję pod koniec dnia, jak się czuję, gdy idę spać. Na razie mogą być to tylko 3-4 elementy związane z dniem, czyli początek swojego dnia, to jak się czuję w pracy, to jak się czuję po pracy, to jak się czuję wieczorem i to jak się kładę spać. Przeważnie jak się kładziemy spać, to myślimy o przyszłym dniu. I tutaj tylko i wyłącznie emocje pod kątem, jakie w skali od 1 do 10 były emocje tutaj, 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 tutaj.
Następnie wyciągamy średnią całego dnia. Jak się czułem w ciągu całego dnia, jaka jest średnia. Dodatkowo dla bardziej ambitnych możesz zrobić dokładnie to samo, jeśli chodzi o swój cały tydzień. Jak się czułeś w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, ale też potem sobotę, niedzielę i w tym momencie wyciągnąć średnią całego tygodnia. Jak się czuję na skali emocjonalnej pod kątem całego swojego tygodnia. I w tym momencie, tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli popatrzymy na skalę emocjonalną i na średniej znajdujemy się gdzieś na trójce, dwójce, to mamy wielką potrzebę do tego, żeby znaleźć pomoc, żeby oderwać się od tego wszystkiego, żeby iść do przodu. W momencie, w którym jesteśmy na piątce, w tym momencie okej, nie jest tak za fajnie, tak samo na czwórce, nie jest za fajnie, nie podoba mi się, ale przynajmniej jest stabilnie. W momencie, w którym jesteśmy na 6, też jest trudno wskoczyć na 7, ale i tak łatwiej. Przeważnie już jest efekt kuli śnieżnej i w momencie, w którym jesteś na 6, już łatwiej wchodzi się na 7, łatwiej wchodzi się na 8. Nawet nie trzeba żadnego wysiłku, tylko z automatu idzie się w tym kierunku. Nastawia się, ja chcę iść w tym kierunku i już się tam idzie. Piątka jest najgorszym miejscem, więc przeanalizuj swój dzień i zobacz, gdzie jesteś ty. Dodatkowo możesz w komentarzach napisać, jaki wynik ci wyszedł, po to tylko i wyłącznie, żeby to nie było tylko i wyłącznie w twojej głowie, ale żeby już było działanie na zewnątrz. To jest takie potwierdzenie. Ja chcę coś z tym zrobić, ja chcę to zmienić. Tą stabilizację i komfort uwielbia twoje ego, twoje przekonania, twoje programy, które cię ograniczają ze względu na to, że okej, przynajmniej jest pewnie. Stabilizacja to pewność. Nawet stabilizacja, zarabianie dużo mniej niż wszyscy inni, ale przynajmniej wiem, na czym stoję. To jest dużo lepsze dla programów, dla ego, dla wewnętrznych blokad, które hamują cię, żeby nie iść do przodu, bo tam nie jest to pewne, to jest ryzykowne. Mogę coś zrobić i mogę na tym niesamowicie wiele korzyści wyciągnąć, ale co jeśli nie? To nie jest pewne, więc lepiej siedź tutaj, gdzie ci jest, na tej, tak się, jak się kiedyś mówiło, na tej posadce, która jest po prostu stabilna. Wielu mówców motywacyjnych, rozwój osobisty, książki i materiały mówią o tym, żeby wyrażać wdzięczność, ale nie zawsze, nie właśnie na poziomie 5, ze względu na to, że jeśli żyjesz na 5 i wyrazisz wdzięczność za to, gdzie jesteś, no to w tym momencie będziesz miał więcej, będziesz zadowolony z tego, gdzie jesteś i tym bardziej nie masz motywacji do tego, żeby iść do przodu. Ile razy stosowałeś, stosowałaś wdzięczność i co się zmieniło w przeciągu tygodnia wyrażania wdzięczności? Oczywiście czujesz większe zadowolenie z tego, gdzie jesteś i to jest fajne, ale nie zmienia się miejsce, w którym jesteś. Dlatego możesz spróbować strategii odwrotnej, a mianowicie doszukiwania się w tym życiu, w którym jesteś, troszeczkę więcej frustracji, irytacji i zejścia z piątki na moment, w którym mówisz nie, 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 nie.
Nie będę sobie więcej pozwalał na takie życie. Dość tego. Ja idę do przodu. Dość siedzenia w tym miejscu. Dość siedzenia w poczekalni życia. Czeka na mnie dużo lepszy świat, dużo więcej możliwości. Ja idę. Idę w tamtą stronę. Podejmuję swoją decyzję. I ona czasami właśnie wynika z irytacji, z wściekłości, z braku możliwości. W ten sposób powiedzieliśmy sobie na temat dwóch blokad. Blokada tego, że jesteś w skali emocjonalnej troszeczkę powyżej i nie ma parcia, nie ma potrzeby tego, żeby iść więcej, więc twoja podświadomość wcale ci nie pozwoli tam robić, bo tu jest komfortowo, tu jest bezpiecznie, tu jest stabilnie i pewnie. Inne blokady to są takie, że jesteś za nisko i jest motywacja, żeby iść do przodu, ale w głowie ktoś ci mówi cały czas, ale ty nie dasz rady, nie masz umiejętności, nie masz możliwości. Więc ten element mówiący o tym, żeby analizować, na jakim jesteś poziomie, jaka jest twoja blokada, to już jest naprawdę bardzo duży krok do przodu. A te początkowe kroki są zawsze najtrudniejsze. A ty już go robisz. Więc tu też wchodzimy w konkretne kategorie, czy blokuje mnie świat zewnętrzny, czy świat wewnętrzny, czy to ludzie na zewnątrz mi nie pozwalają iść do przodu, bo mnie ograniczają, czy to ja nie mam wystarczających możliwości, umiejętności i nie wierzę w samego siebie. To już też jest kategoryzowanie lokalizacji. Wiadomo, że tak czy owak to jest twoje przekonanie. Twoje przekonanie o ograniczeniu z zewnątrz albo wewnątrz, ale jest to twoje ograniczenie. I teraz powiemy sobie o kilku metodach na radzenie sobie z różnego rodzaju przekonaniami. Po pierwsze, tak, czytaj historię ludzi, którzy osiągnęli sukces, żeby potwierdzić sobie, że jesteś w stanie to wykonać, ale żeby te historie nie były za bardzo odseparowane od ciebie, że to jest zupełnie inna lokalizacja w czasie, w miejscu, że to była osoba ze Stanów Zjednoczonych, która żyła w latach 60. i miała zupełnie inne warunki i okoliczności. Żeby to było zbliżone, możesz nawet popatrzeć na osoby z twojej okolicy, osobę, która otwarła fryzjera i teraz ma sieć salonów fryzjerskich, albo historię na internecie, ale osób podobnych do ciebie, w podobnym wieku, w podobnych okolicznościach, być może z tego samego miasta. Żeby zyskać takie przekonanie, że skoro ona potrafi, to ja też potrafię, bo nie jest to tak bardzo odseparowane ode mnie, jest podobna do mnie i w tym momencie niektóre przekonania już zaczynają puszczać. Możesz też czytać sobie opowieści o historii ludzi, którzy coś zrealizowali zupełnie inaczej, ale znajdź jak najwięcej zbliżeń do nich, jak bardzo są do ciebie podobne. Po to tylko i wyłącznie, żeby właśnie też potwierdzić sobie, skoro ona potrafiła, a jest taka jak ja, to ja też potrafię. Możesz też czytać te większe historie sukcesu, ale znajduj w tym jak najwięcej podobieństw do ciebie. Że to był mężczyzna, ja też jestem mężczyzną, że zaczynał w takim wieku, ja też, że miał podobne tło. Znajdź jak najwięcej porównań do siebie, żeby powiedzieć, tak, ta osoba ma wiele czynników wspólnych ze mną, więc jestem do niej podobny, więc skoro ona, to ja też. Druga metoda jest bardziej z psychologii, z psychoterapii, z pewnej konkretnej metodologii, a mianowicie porozmawiaj ze swoją blokadą, poznaj bardzo dobrze swoją blokadę, swoje przekonania, nazwij je, Określ je, gdzie konkretnie są w Twoim ciele. Porozmawiaj z nimi odnośnie ich przekonania i ich potrzeb. Dlaczego Cię blokują? Nawet takie pytanie im zadać. Dlaczego mnie blokujesz? Przed czym mnie przestrzegasz? Czego się boisz, że się wydarzy? Potraktuj swoją blokadę nie na tej zasadzie ja się blokuję, czego ja się boję, ale ta blokada, czego się boi, czego nie pozwoli mi zrobić. Jak by zareagowała ta blokada w momencie, w którym i tak bym to zrobił, mimo jej istnienia? Oczywiście w tym miejscu nie chcemy jej działać wbrew, nie chcemy udawać, że tego nie ma i brnąć do przodu po trupach, ale chcemy ją poznać, chcemy pozwolić jej się rozwinąć i pozwolić jej odpuścić. Być może jej strach polega na tym, że kiedyś, dawno, dawno, w momencie, w którym miałem 10 lat, ktoś mi powiedział, że kiepsko śpiewam i ja w tym momencie, mimo treningu, uważam, że nie, ja nie powinienem śpiewać. Notabene, jeśli chodzi o mnie, nie, nie powinienem śpiewać, skaleczyłbym zbyt wiele osób i ich słuch. Trzecia metoda, wdzięczność, tak, ale wdzięczność za kroki, które się robi. Wdzięczność za to, co już zrobiłem. Nie wdzięczność za otoczenie, które mam, ale za swoje działanie. Pamiętaj, że chcesz się stać osobą, która osiąga sukcesy. I jak tylko się do tego zbliżasz, to wyraź wdzięczność za każdy 1%. Jeśli dzisiaj zrobisz tylko i wyłącznie te zadania, które były Ci podane, albo te, które były podane na poprzednich filmach, to już jesteś o procent do przodu. W momencie, w którym 100 dni i każdego dnia robiłbyś tylko i wyłącznie 1%, to po 100 dniach masz 100%. Więc ciesz się z każdego procentu tego, ja działam, ja idę do przodu, ja jestem na swojej drodze. Na następnym materiale porozmawiamy sobie o tym, dlaczego niektóre metody, mimo że są fantastyczne, nie działają na wszystkich, a mianowicie o poziomie blokad. Zależnie na którym jesteś poziomie, niektóre metody mogą działać lepiej, niektóre gorzej, niektóre wcale, a niektóre mogą Cię jeszcze cofać. A jeśli już widzisz jakąś swoją blokadę i chcesz coś z tym zrobić, zapraszam Cię na bezpłatną konsultację, na której określimy dużo bardziej, czym jest ta blokada i porozmawiamy na możliwościach, jak zadziałać, żeby ją odpuścić. Wystarczy kliknąć w link w opisie, wybrać dogodny termin i spotykamy się 1 na 1 online do tego, żeby popracować razem. A jeśli chcesz jeszcze popracować z tym, co masz i popracować z tymi materiałami i poobserwować swoje otoczenie, to na spokojnie zrób to w swoim czasie i widzimy się na następnych materiałach. Cześć!